Mimo mało zachęcającego otoczenia, kiedy się wprowadzali, najważniejszy był dla nich własny kąt, dlatego zaakceptowali barakowe warunki.
To miały być mieszkania przejściowe na krótki okres czasu, a jak do tej pory mieszkamy tutaj ponad jedenaście lat.
Świadomość szkodliwego działania azbestu, który pokrywa ściany i dach budynków, szybko przerodziła się w strach o zdrowie i życie najbliższych.
W niedalekim czasie mają ponoć eternit zmieniać, aczkolwiek kiedy to będzie, to nie wiadomo, bo obecnie nie mają oni funduszy.
Ale jak usłyszeliśmy w Pyrzyckim Przedsiębiorstwie Mieszkaniowym, przepisy dają na to czas do dwa tysiące trzydziestego roku. Poza tym azbest należałoby zastąpić innym materiałem budowlanym. I tu pojawia się pytanie, czy to się opłaca.
Moje zdanie jest takie, że ten budynek należałoby rozebrać i postawić na fundamentach nowy budynek.
Zwłaszcza że azbest to nie jedyny problem.
Tam cieknie mi, tam w rogu cieknie i tam jak jest ten, zacieka.
Tu uszczelniana jest gazetami. Rękę wystarczy założyć, tak? Tak to wszystko leci.
Na remont lokatorzy czekają od dawna. Efekt licznych monitów taki sam jak w przypadku azbestu.
Jak prosimy do nich, żeby coś nam naprawili, bo dach leci, to powiedzieli, że ja mam wejść na dach sobie zrobić, tak?
Burmistrz obiecuje przez tyle lat, jeśli chodzę do pana burmistrza, to ciągle albo pana burmistrza nie ma, albo jest zajęty przez telefon.
Burmistrz przyznaje, że warunki są złe, a do tego lokatorzy zadłużyli budynek na dwieście tysięcy złotych. Gmina pieniędzy nie ma.
Budżet gminy Pyrzyckiej przez ostatnie lata był obciążony wieloma zadaniami.
Wyjście z sytuacji ma dyrektor Pyrzyckiego Przedsiębiorstwa Mieszkaniowego. Ten sam, zaznaczmy, który uważa, że budynek trzeba zburzyć.
Wszyscy powinni się deklarować i wykupywać jednak mieszkania.
Ale ich nie można wyremontować.
We własnym zakresie wtedy, wtedy powstaje wspólnota i wspólnota.
Proszę pana, bo mnie ogarnia naprawdę pusty śmiech. Raz, że trzeba mieć na to pieniądze, nam się nie przelewa, a po drugie, czy pan sobie wyobraża takie mieszkania wykupić?
Mieszkańcy bloku przy ulicy Niepodległości obietnice słyszą od lat, ale pojawiła się nadzieja. Od tej inwestycji zależeć może codzienne samopoczucie burmistrza.
Ja mam pełną świadomość, nieraz wstaję się i obawiam, wstaję rano i obawiam się, czy czasem coś tam się złego nie stało.
Pyrzyce, Bartosz Łyżwiński.